Do widzenia.
Stój, bo napad, stop!
Słucham?
Wysiadaj, kurwa.
Le. Panowie, na służbie, ała!
Rzucimy pan pistola.
Panie!
Jeżeli pan nic nie ma nielegalnego...
Panie, on wiezie małe foczki!
Gdzie?
Patrz pan, małe foczki!
Hej! Ja jestem... Ja pracuję, panowie! Ja pracuję, co wy robicie?
Dzida, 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 dzida.
Czy to nie jest Ćwiartka News? Halo? Poznaję pana.
Ej,
Ziemniaki nie siadaj.
Ćwiartka News, panie, mam dla pana paczkę. Chwilę, moment. A, nie. O. Kurwa, nie. Odwołali. O, co panowie narobiliście? Zepsuliście mi tutaj robotę.
Z tych, co tutaj przyjechali, zamknęli wszystkich.
Na głowę rękę.
Na głowę.
Wszystkich zakajdankowali?
Tak.
Ziemniaczki.
Ja pierdolę.
Weszli i wszyscy ręce na głowę. I chuj.
Na głowę.
I było po chuju. I wszyscy tam kurwa leżą.
Pan wysiada, raz.
Zabili ich wszystkich?
Pani może będzie taka
Nie, no mówię, wszyscy ręce na głowę tam mają.
Na głowę.
nieagresywna, co?
Ja pierdolę.
Halo, czemu pani taka agresywna?
Taka akcja, a wy już pojechaliście dzido.
Od razu krzyczeć na ludzi.
Tylko uważaj, bo tam zostały na ciebie dowody, więc
No,
No ja, no znowu mnie
jesteś poszukiwany.
No i chuj.
złapali, kurwa, za nic, no
Nie ma, nie
Ja mam maskę.
kurwa, chodzę se.
ma to jak złapać pana, którego napadli, nie?
Kurwa, jaka akcja.
Nie, nie ma to jak złapać alkoholika.
Wie pan, wie pan, że to mnie napadli tutaj.
No dobrze, a my panu coś robimy w tym
A ilu tam było policjantów?
Trzech.
momencie? Nie, tylko
No nie, no ale skuł, ale skuł mnie pan jakby
Jego pan.
E?
jakiegoś przestępcę, no.
Pan powie, że ja pana nie napadłem.
Dziorkę!
Właściwie to, hej, w ogóle jak mamy...
Pan tutaj stoi.
Panie kurierze!
Tak, ale to już niestety...
Panu nie coś zrobiłem.
A.
Hej, chuj.
Że co? <laughs> Jeszcze raz.
O, to to jest?
Panu, ja panu coś zrobiłem jak coś, nie?
O kurwa, nie tak miało być.
Dobrze, że daliśmy w długą,
Halo?
Coś ty
Pani
nie?
zrobił.
Paulino?
Tam.
Ja tylko domofon odbiorę tam jak coś,
Ha! Halo!
Jak?
nie?
Dobra, dobra.
Jaki?
Zaraz wracam.
Słuchajcie, flaszka tu leży.
Kurwa, kto wam
Dobra.
Flaszka tu leży.
powiedział, żeby siadali drogą? Ja.
Podnieście ją szybko, bo się zmarnuje.
Dobra, w sumie ryzykuję.
<laughs> Panie Potato, miałem dla pana paczkę, ale niestety przez tych bandziorów anulowali mi te wezwanie,
Ale nie ma, no.
Tuż za samochodem.
także...
Dobra, czekaj pan.
Zobaczmy, na co pojedzie, zobaczmy, na co pojedzie.
Dobra, teraz poprosimy o jakieś wyjaśnienia.
Yy...
Ja nie będę nic wyjaśniał, bo ja nie wiem, co się stało. Ja chcę...
Pan, pana widziałam, jak pan szedł drogą, wie pan? I pan zapewne
<laughs>
Czekajcie, ja ze
widział, co tu się
Ja
dwóch zaraz zadzwonię.
stało.
pierdzielę. Ja wszędzie chodzę drogą i wszystko widzę.
On skręcił?
Jak mam?
Dwie flaszki i mówię wszystko.
No ja, ja mam przy sobie dwie, chce pan?
Ale nie, to od policji. Tu leży flaszka,
A, to nie.
A ja mam pięć, bo mi kurier dał.
widzisz?
No, ja jestem kurierem.
Proszę pana, ja panu powiem, co się stało.
To jest Jurgen.
Rosyjska.
Najlepsza, proszę pana.
O, panie, już wszystko mówię. Panie, bo wiewióra go zatrzymała.
Jurgen!
Rozumie pan? No i poszedł. Widziec.
Tak.
O, o, cholera.
Do lodówki wsadź.
Zakuwam panu nóżki.
Ale to mogę se chlapnąć na początek, czy muszę mówić i dopiero chlapnę?
Może pan.
A czekaj.
Nie ma tego sprintera, nie wiem, gdzie to jest.
Se chlapnę na początek.
Jurgen, kumplu, co ty?
Kurwa, trzeba tylko na tą
No.
Kurde, też bym chlapnął, ale w pracy jestem, no.
psiarnię uważać, bo jak samochód to zaraz można go łapać.
Idę sobie z lotniska drogą.
Nie bij mnie!
Oczywiście kultura pełna, bo idę sobie lewą stroną drogi, prawda?
Wo.
Ała, moje nogi.
Za karę.
Ty.
Jak zwykle.
Jedziemy dalej.
Kurde, nowego rekruta
No zarzuciło mnie.
Aha.
bije?
Ała!
No dobra, nic se nie odpowie.
O, Marysiłana tu leży.
No dobra.
Agresja policji, normalnie.
Halo? A podwieziecie mnie do baru chociaż?
To?
Dobra.
To chyba moje, ale to nie Marycha.
Marycha wypadła ci. Jak nie?
Chwileczkę. O, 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 o.
Ej, tu leży wódka rosyjska i do nuty zbiera.
Panie, nie, to mo... No to muszę rozwieść.
Ziemniaku.
<laughs>
Siadaj, ziemniak.
Panie.
Kurwa, nie ma czasu, chodź.
Dobra, wsiadam.
Aj, pan mi zabrał mój towar. Normalnie złodziejstwo. Ja pierdolę. Ech. Co za ludzie.